Grzegorz Czapski, mistrz Izby, wieloletni specjalista.
Płyńmy za nimi, dobrze?
Pan Andrzej Marcinkowski ze Stalowa. Władysław Kazimierz. Uwaga! Jest! Zaczynamy! Wszystko jest filmowane, uwaga, nikt się nie... I tyle na waszym życzenie, idę zobaczyć, jak panowie łowią.
Płyniemy do tamtych, nie? Tak, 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 bo oni są sami.
I teraz zacznie się degustacja. Proponuję dziewczyny, żeby... Za dziesięć minut wystąpi zespół
W tym roku w biciu rekordu, no nie, może powiem, ile było w zeszłym roku, żeby był suspens. W zeszłym roku rekord biło czterystu siedemdziesięciu sześciu wędkarzy. W tym roku, uwaga, rekord został pobity. I to o ile? Prawie dwieście osób. sześćset pięćdziesiąt cztery osoby biły rekord Guinnessa na Polskę. Brawo! Teraz wręczymy nagrodę dla najbardziej aktywnego, czyli takiego, który miał największą liczbę reprezentantów Koła Polskiego Związku Wędkarskiego. Nagrodę wręczy burmistrz Bytowa, pan Ryszard Sylka. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, trzecie miejsce dla najliczniejszej organizacji biorącej udział w biciu rekordu Polski w jednoczesnym wędkowaniu zajęło, zajął Polski Związek Wędkarski Koło Bytów. Zwycięzcą w tym roku?
Zwycięzcą jest...
No kto? Stowarzyszenie Natura, ktoś tam powiedział. Złobna. Zapraszamy. Pani prezes.
Brawo! Zapraszamy przedstawiciela. Przedstawiciela
Idzie szefowa stowarzyszenia.
zwycięzcy.
Pani Katarzyna. Zapraszamy.
Brawo.
Gratuluję. Bardzo proszę.
Dziękujemy pięknie. Losujemy zwycięzcę. Rower. Rower wygrał Paweł Dębski. Paweł, wygrałeś rower. To jest twój rower.
Gratuluję. Tych jeden, to jest chyba najmłodszy uczestnik. Ile masz lat? Sześć. Jeszcze musisz trochę urosnąć do tego roweru, ale zapraszam tatę i pierwszą prze-, y, dziadka. Y, pierwszą przejażdżkę, mam nadzieję, zrobicie tym rowerem do banku, a drugą na ryby. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy pięknie. Pozostałe dwie nagrody, czyli plecaki ze smakołykami w środku, dostają Pozostali wygrani. Dziękujemy, wielkie brawa. Dziękuję.
Szanowni Państwo, <clears throat> muszę powiedzieć, że wszystkie zupy były przepyszne, proszę pań. Były wspaniałe, naprawdę. A wiem, co mówię, bo moja żona jest bardzo dobrą kucharką i również specjalizuje się w zupach rybnych. To jest jedna rzecz. Druga sprawa, powiem Państwu, że y, niecały miesiąc wstecz byliśmy na, y, z wizytą studyjną na Litwie i tam również był konkurs y, rybny właśnie. I muszę Paniom powiedzieć, że no, nie ma się czego wstydzić, to tak bardzo dyplomatycznie mówię. Tam zupy były dalece, tak, żeby nie naruszyć tutaj przyjaźni polsko-litewskiej.
Dla przyjaźni polsko-litewskiej.
Tamte zupy, proszę Państwa, były, jeżeli chodzi o hierarchię, o rozpiętość punktową, dalece bardziej zróżnicowane. Tutaj punkty, różnica w punktach była bardzo niewielka. Mieliśmy, no w zasadzie problemu nie mieliśmy, bo typowaliśmy, później komisja zliczyła głosy i wyszło jak wyszło. E, oczywiście jest jeden wygrany i może być jeden wygrany, tylko jedno koło gospodyń. I ja teraz poproszę pana przewodniczącego, aby pan przewodniczący oficjalnie odczytał protokół z posiedzenia komisji, który będzie wskazywał na wygranego.
Witam Państwa serdecznie. Tak jak pan prezes tutaj powiedział, znamy już wynik. I proszę Państwa, wygrała tradycyjna zupa rybna rosół z węgorza. Gminna Bytów, Stowarzyszenie Rozwoju Wsi, Niezabyszewo, Sploty, Klub Gospodyń Wiejskich. Gratulujemy!
Wielkie brawa!